Ogłoszeniem przez Ursulę von der Leyen planu, który się nazywa Rearm EU, złożonego z 5 punktów, który zakłada, że Unia Europejska, która do tej pory była postrzegana jako ta potęga oparta na potędze gospodarczej, również w obliczu wydarzeń ostatnich lat musi zmienić swój profil i rozważania strategiczne prowadzą do konkluzji, iż musi zwiększyć swoje wysiłki, by stać się również Unią nie tylko gospodarczą, nie tylko społeczną, ale również Unią, która będzie Unią obronną. Pytanie, które nie jest do tej pory jeszcze zadawane, a które musi zostać zadane, na ile tego rodzaju Unia obronnościowa będzie wymagała zmiany traktatów. No i tutaj mamy do czynienia, myślę, że z powtarzającymi się konfliktami wśród państw, które mówią, traktaty, które mamy dzisiaj, są wystarczające, i tymi, którzy mówią, no tak, ale wobec nowych wyzwań traktaty, które mamy obecnie, nie dają odpowiedzi na pytanie, a już na pewno nie w kontekście tych olbrzymich ambicji związanych z Unią Obronnościową. Oczywiście to, co wydarzyło się w Waszyngtonie, również miało wpływ na jednak konsolidację polityki europejskiej w pewnym tego słowa znaczeniu, a nie mówiąc o tym, że również Węgry czy Słowacja mają interes gospodarczy w stworzeniu tego rodzaju Unii. My mówimy w tej chwili podczas naszej rozmowy głównie o tych wydatkach, celach strategicznych i militarnych, ale przeorganizowanie Unii oznacza również przeorganizowanie przemysłu, przeorganizowanie kwestii związanych z inwestycją w infrastrukturę, rynku pracy. No i tutaj biorąc pod uwagę, jak wygląda sytuacja społeczno-gospodarcza na Węgrzech i na Słowacji, myślę, że jednak interes nie tylko strategiczny państw, no jednak ościennych w obrębie Unii, granic Unii Europejskiej, ale również interes gospodarczy w jakiś sposób będzie ważył.